Dzień dobry, Marta Omachel z tej strony, łączę się z Tobą z Florydy. Co tak naprawdę powstrzymuje nas, Ciebie przed, przed tym, przed porażką? Co tak naprawdę powstrzymuje nas przed tym, abyśmy osiągnęli swoje cele? Dzisiaj krótko na temat właśnie tego, jak osiągać swoje cele, a może na to zwrócić uwagę i jak akurat co zrobić, albo jak być świadomym, co powstrzymuje Ciebie przed tym, że tych celów nie osiągasz. Nie osiągasz. Po pierwsze, chcę zadać Ci pytanie, czy w ogóle taki temat Cię interesuje? Czy masz swoje cele? Czy jesteś osobą, która zapisuje swoje cele i próbuje zrealizować to, co sobie zaplanowała? Czy też zaplanowałeś? Jestem bardzo ciekawa, ponieważ ja jeszcze kilka lat wstecz w ogóle nie wiedziałam, tak naprawdę, znaczy wiedziałam, co to cel, ale w ogóle z celami nie pracowałam. Było to zupełnie dla mnie coś nowego, co wdrożyłam w swoje życie, dzięki czemu jestem na pewno szczęśliwszą osobą. Jestem osobą, która ma cele i która dąży codziennie do tego, żeby te cele zrealizować. Więcej rzeczy mam zakreślone z mojej listy marzeń i zrealizowane, co mi akurat daje satysfakcję. Jestem ciekawa, czy Ty pracujesz z celami, czy zapisujesz sobie swoje cele. Jeżeli tak, a czy jesteś świadoma tak naprawdę, albo jeżeli nie, co tak naprawdę Cię powstrzymuje przed tym, żeby te cele osiągnąć? Więc zaczynam. Mówię tutaj na przykładzie czasopisma, można powiedzieć, który, które przeczytałam od osoby bardzo takiej, bardzo wartościowej, od osoby, która stworzyła ogromny biznes międzynarodowy, który tak naprawdę jest w większości krajów na świecie, od osoby, która już odeszła od nas, która nazywa się Rex Maughan. A przeczytałam jego czasopismo. Jest to osoba, która, która jest niesamowicie mądra i przeczytałam właśnie na temat sukcesu i osiągania swoich celów. I co on na ten temat mówi? Więc co tak naprawdę jest dwie rzeczy, które nas powstrzymują przed osiągnięcie, osiągnięciem swoich celów. Zgadnijcie, co to może być? Domyślam się, że nie będzie Wam trudno zgadnąć. Śmiało możecie napisać, śmiało możesz napisać. Jestem ciekawa. Napisz, co powstrzymuje Ciebie przed osiągnięciem swojego celu? Przed osiągnięciem sukcesu. Co Ciebie powstrzymuje?
Jest ktoś odważny, żeby napisać? Jeżeli nie, to Wam podpowiem. Więc jest to dwie rzeczy. Są to dwie rzeczy. Jest to porażka i strach przed nieosiągnięciem tego, co sobie zaplanowałeś. Czyli nie realizujesz tego, co sobie chce, zaplanowałeś, ponieważ boisz się porażki i czujesz w środku lęk i strach, że ci się nie uda. Pomyśl teraz, czy faktycznie tak nie jest. Ponieważ co tak naprawdę my robimy? Po pierwsze, jeżeli mamy swój cel, do którego dążymy, jeżeli chcesz więcej podróżować, jeżeli chcesz więcej spędzać czasu ze swoją rodziną, jeżeli chcesz zredukować swoje, um, swoje godziny, dajmy na to w pracy, żeby mieć więcej wolnego czasu dla siebie nawet, cokolwiek to by nie było, to po pierwsze, my, szczególnie w dzisiejszych czasach, w dobie internetu, w dobie social media, jesteśmy na maksa rozproszeni. Rozproszeni tym, co się dzieje na całym świecie. Niekoniecznie skupiamy się na tym, co my chcemy zrealizować, tylko, tylko słuchamy wszystkiego innego, co, co się dzieje gdzieś tam. W innym życiu, w innym kraju, nie wiem, czyta, czytamy jakieś głupoty, uczestniczymy różny, w różnych kłótniach na Facebooku i po prostu jesteśmy na maksa rozproszeni. Zanim, zamiast skupić się na maksa i realizować powoli co, dokładnie to, co musisz realizować każdego jednego dnia, aby osiągnąć swój cel. I następną rzeczą, co my robimy, to jest to, że szukamy drogi na skróty. Chcemy jak najszybciej. Chcemy dzisiaj i chcemy jutro i chcemy już ten sukces mieć teraz. Chcemy osiągnąć te, ten cele, ten, ten cel, który sobie zre-, y, y, napisałaś do osiągnięcia. Chcemy osiągnąć go szybko. Zazwyczaj wiemy o tym również, że wszystko, co przychodzi szybko, nie jest na tyle dobre. Wszystko, co potrzeba wypracować, trzeba dać czas temu, trzeba dać e, siłę temu, uwagę temu, zazwyczaj wtedy jest to wartościowe, wartość, jest to wartościowy cel. Więc jeszcze raz podsumowując, porażka i strach to są dwie rzeczy, które powstrzymują Ciebie przed osiągnięciem celu, jak i również rozproszenie i to, że chcemy szybko, na skróty osiągnąć to, co sobie zamierzyłaś. Więc tak, sukces i to, to osiągnięcie tego, tych Twoich marzeń rodzi się z wizji. E, także ta wizja to jest coś takiego, co ty widzisz, a inne osoby tego nie umią dostrzec, dostrzec w ogóle. Czyli jeżeli chcesz sobie, jeżeli masz ten cel zapisany, jeżeli masz ten cel, cel wymyślony, to co chcesz osiągnąć w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku, cokolwiek by to nie było, to od ciebie zależy, co chcesz osiągnąć, to potrzebujesz mieć wizję już teraz, jak będziesz widniała w danej sytuacji, kiedy już ten cel osiągniesz. Powinnie, powinnaś umieć sobie wyzi-, wizualizować ten moment, kiedy osiągasz ten cel. Może to będzie skok ze spadochronu, może to będzie um, nauka pływania, może to będzie rozpoczęcie swojego domowego biznesu, może to będzie osiągnięcie jakiejś tam kwalifikacji, kategorii, może jakiegoś pułapu w twojej pracy. Cokolwiek by to nie było. Powinnaś, powinieneś nauczyć się zamknąć oczy i spróbować zobaczyć siebie już w tym momencie końc-, końcowym. Jak siebie widzisz tam? Jak wyglądasz? W czym jesteś ubrana albo ubrany? Co masz na sobie? Masz szpilki? Czy masz strój kąpielowy? Gdzie to będzie? W jakim miejscu jesteś? Kto jest koło ciebie? Jakie emocje ci towarzyszą? Czy towarzyszy ci strach? Czy towarzyszy, czy, czy towarzyszy ci um, ekscytacja? Potrzebujesz to wywizualizować sobie. Jeżeli będziesz wiedziała, czy też wiedział, jaki jest twój etap końcowy tego twojego celu, gdzie jesteś z tymi wszystkimi detalami, będzie ci dużo, dużo łatwiej osiągnąć to, co sobie zaplanowałaś, czy też zaplanowałeś. Więc to jest ta wizja. Tą wizję akurat ja nauczyłam się od y, pani Bogusi Sroki. Jest to również niesamowicie mądra kobieta, która wybudowała w wieku czterdziestu lat, rozpoczęła, rozpoczęła mając czterdzieści lat, ogromny biznes, globalny i właśnie ona na każdym szkoleniu swoim mówi o tej wizji. I ta wizja to jest coś, co ty widzisz, pamiętajcie, a inni tego nie umią dostrzec, dostrzec. To jest coś twoje, takie głębokie, z takimi detalami, co nikt inny, inny tego nie widzi, tylko ty to widzisz. To jest ta wizja. I ta wizja pomoże ci osiągnąć swoje cele, bo będziesz miał taki purpose, będziesz miał w ogóle takie, takie, taki moment, żeby, że będziesz wiedział dlaczego, czy też wiedziała dlaczego ty chcesz zrealizować ten swój cel. Ale to musi być tak głębokie i takie twoje, takie mocne tutaj z głębi twojego serca, że ty to musisz poczuć.
Wtedy osiągniesz te cele. Poprzez dodając pracę, poprzez systematyczną pracę, jak i również poprzez zaangażowanie w to, co, w to, co chcesz osiągnąć. Pamiętaj, że nie ma drogi na skróty. Jeżeli masz to coś, co chcesz osiągnąć, przyłóż się do tego codziennie. Przyłóż się do tego, abyś codziennie zrobił coś, aby osiągnąć, zrealizować ten, ten swój cel. Cokolwiek sobie marzysz osiągnąć. Niech to będzie twoje, niech to będzie takie prosto z serca. Spróbuj wywizualizować sobie tą, to, to miejsce, prawda, albo to coś, ten efekt końcowy. Spróbuj siebie tam zobaczyć i, i te uczucia spowodują, że będzie ci się chciało pracować codziennie na to, aby osiągnąć ten moment, w którym siebie już teraz widzisz. Ten moment, efekt końcowy. Mam nadzieję, że to będzie a, inspirujący Facebook Live dla Ciebie, abyś i Ty również osiągnęła swoje cele. Pamiętaj, jesteś tego warta. Tak, Ty. Mówię tutaj do Ciebie, jesteś warta osiągnięcia swoich celi, czy też celów, swoich marzeń. Pozdrawiam z Florydy. Pa, pa.